Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo zostawiacie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. Oczywiście widzowie też wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie 5% do wpłaty na G4, a możecie sobie wpłacić każdą metodą płatności, także wszystkich serdecznie zapraszam. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do otwierania. Ok, jesteśmy widzowie na G4. Pamiętajcie, pierwszy link w opisie, to już Wam przed chwilą mówiłem, ale jeśli ktoś wpłaca, może mi również nagrać materiał właśnie z wpłacania i wysłać mi na Discorda, ponieważ te osoby, które wysyłają, będą brały udział w konkursach na naprawdę spoko itemki. Dzisiaj mamy widzowie 3700 zł, no i chciałbym zrobić Dragon Lorkę. Albo Meduskę, zobaczymy. Albo Dragon Lorkę, albo Meduskę, zobaczymy na co, jak pozwoli budżet. Mamy 3700. No także sprawdźmy, zacznijmy sobie na spokojnie i zacznijmy sobie od 5 skrzyneczek AK-47. A może akurat skończymy na jakimś, nie wiem, White Lotusie Factory New, czy coś w tym stylu. No zobaczymy, jak będzie odcinek przynosił korzyści. Na razie otwieramy sobie na spokojnie skrzyneczki. No i zobaczymy, co tu będzie leciało. No z kałaszka słabiutko. No to jak był kałaszek, to musi być standardowa AWP. No te skrzynki muszą być, widzowie, muszą być, bo one są naprawdę czasami dobre. Tutaj średnio z AWP, 62 zł w plecy, ale na spokojnie. Taki budżet mamy w dzisiejszym odcinku, że jak daję na minus daną kwotę, to da się to odrobić. Znaczy zależy jaką też kwotę, bo jakby dało na minus 5000, znaczy 5000, jakby dało na minus 1000 zł, no to wiadomo, że ciężko byłoby to odrobić. Ale wiecie co? Zacznijmy na grubo. Luxury Knife 900 zł i trafiamy widzowie Karambita Night. Wierzę w to, że uda się go trafić. 2100 zł on kosztuje. Także mam nadzieję, że uda się go trafić. Najpierw testowe otwarcie na spokojnie, bo jednak to jest 900 zł. No i teraz by dałoby gucika, który byłby wart 470 zł. To byłaby duża strata, także otwieramy Luxury Knife, 900 zł wydajemy i dostajemy znowu tego guta. No nie, no muszę zobaczyć, ile na niego jest procent szans. 23 aż, no właśnie, dobra, ale otworzymy jeszcze jedną. Otworzymy jeszcze jedną, najpierw testowe znowu. I na testowym znowu by dało guta. No to teraz proszę, proszę o jakąś droższą koskę, tylko nie ten gut. Jest ok chyba, Huntsman Knife Slaughter. On kosztuje, widzowie, 1166 zł. No ale w sumie jakby nie patrzeć, dwa te same skiny no nie zwróciły skrzynki. Ale mamy jeszcze sporo tutaj tych kałaszków i AWP-ek. To zrobimy sobie kontrakt. No jak na razie oddalamy się od jednej z tych AWP-ek, ale no zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie na koniec.
Podpisujemy tutaj kontrakcik, możemy dostać 360 zł. Dostajemy 89. I wiecie co? Zaryzykuję. Możemy dostać 4600 nawet. Jest to bardzo duże ryzyko, ale proszę! Nie wiem. 1300 zł, 1300 zł, no i już zobaczcie, jesteśmy dużo w plecy, jesteśmy bardzo dużo w plecy. Także musimy się odbić, widzowie. Musimy się odbić i zrobimy sobie troszkę skrzyneczek Test Your Luck. Tutaj damy od razu pomiń animację, tutaj jest bardzo mały procent szans na dropnięcie czegoś, ale otworzymy sobie, no wiecie, no 5 takich skrzynek kosztuje 15 zł, także no troszkę z tym pominięciem możemy sobie pootwierać. No jak tutaj już jeden itemek jakiś wyleci, to już jest na pewno fajny proficik i mamy kosę. Mamy kosę 423 zł. Pięknie, pięknie, pięknie siadło, bo 0,01 16% szans. No to otwórzmy sobie jeszcze troszkę otwórzmy. Czyżby to była nowa zbugowana skrzynia? No w sumie jej nie otwierałem nigdy. Także zobaczymy, co będzie jeszcze. No i tak jestem do przodu z tej skrzynki, także no troszkę jeszcze sobie mogę tutaj pootwierać. No jeszcze z 5 razy sobie klikniemy. Jeśli nic nie poleci, no to lecimy sobie dalej. Cyk, nie ma. Do 2400 sobie zejdźmy. No albo, no dobra, do 2400 sobie zejdźmy. Kurczę, no jeszcze jedna kostka by się przydała jakaś tutaj na małym procencie. Jak na razie nie zapowiada się, ale zobaczmy. Dobra, jeszcze 4 przed nami otwarcia. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I nie ma. No niestety, niestety jedna kostka tylko siadła, czyli jesteśmy chyba na zero z tej skrzynki, dokładnie tak. No ale trzeba tutaj wyjść na profit, widzowie, bo my tego nie możemy tak zostawić. No Fire and Water, Fire and Water. Nie, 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 nie lubię tej skrzynki jednak, nie lubię tej skrzynki jednak. Co by tu kurczę otworzyć? Jest dużo tych skrzynek. No to lecimy z premium, lecimy ze skrzyneczką premium, bo tutaj, tak jak widzicie, i mamy Meduzę, i mamy Dragon Lorkę. Mamy naprawdę kozackie itemki. No może akurat się uda. Lecimy z tą skrzynką do końca. Pojedynczo będę otwierał i zobaczymy, co w pierwszej. W pierwszej mamy wulkana i to jest bardzo dobry traf, bo to jest well worn 328 profitu. Pięknie, otwieramy dalej. Wiadomo, że duży procent jest na tego See You Latera, ale jest po raz kolejny dobry drop, bo to jest AWP Boom za 479 zł i po raz kolejny 330 zł zysku. No i widzowie, tak możemy otwierać. Jeszcze nie poleciało nic z tej dolnej półki. Jest naprawdę dobrze, chociaż na pewno raz poleci. Muszę być tego pewny, że raz poleci właśnie teraz. Ale na spokojnie, no i tak jesteśmy na proficie. Otwieramy sobie tą skrzynkę do końca. Proszę o coś dobrego. Może Howl.
No tym razem znowu bizonik, znowu słabiutko. Mam na, no znowu do 3 razy sztuka, no to czwarty musi być lepszy, widzowie. Czwarty musi być lepszy. Zostawcie łapeczkę w górę, jak chcecie więcej takich droższych openingów. No czy to da profit? Niestety, niestety nawet skin ponad stóweczkę nie daje profitu, ale mamy jeszcze dużo pieniążków. Także otwieramy. Jezus, myślałem, że będzie night. Myślałem, że będzie night, ale wiecie co, widzowie? Będę otwierał po dwie. Będę otwierał po dwie. Może akurat, może akurat. Jest Blood in the Water, który oddał, ale drugi itemek nie oddał. Skipnąłem i to była dobra decyzja. Bo jest AWP boom. No jak na razie jesteśmy chyba w plecy, ten case hardened jakby oddał. Niestety strata. No i ostatnie dwa otwarcia zostały. Dwa otwarcia. Nie wierzę. Czemu nie ta Akihabara? No to by było coś niesamowitego. Sprzedajmy to sobie i ostatnie dwa otwarcia po dwie. No i zrobimy jakiś tam kontrakcik i upgrade. No kurczę, czemu nie ten Deagle? No, zaczęło się kapitalnie z tą skrzynką, a może skończymy na Meduzie? Niestety nie, niestety nie, widzowie, no i na pewno jesteśmy w plecy teraz. Dobra, no pierwszy kontrakcik, te tańsze itemki sobie tutaj zaznaczymy. 200 zł, możemy dostać 560, a dostajemy 135. No i mamy w ekwipunku 2300 zł. Robimy z tego kontrakt. To, co wyleci, upgrade'ujemy. No i zobaczymy. Może być nawet 6000. Jest Nomad. Jest Nomad za 2200 zł. Okej, jakiejś tragedii nie ma z tego kontraktu. No i weźmy sobie, widzowie, AWP Dragon. Aha. A my Dragon Lorki nie ma, widzowie. Nie, a jest Dragon Lorka, dobra. Jest Dragon Lorka. Najtańsze za 18 koła. Nie, nie, nie. Okej, to zróbmy Meduzę. Meduza w stanie well worn, 21% szans. Jest to możliwe, widzowie, jest to możliwe. Ja dam bardziej tutaj i upgrade'ujemy. Co ma być, to będzie, proszę. Poleć. Nie. Dlaczego ja to przesunąłem? Dlaczego ja to przesunąłem? Mogłem to zostawić. Nie wierzę. Nie wierzę. Nawet jeszcze chciałem na koniec, a 500 zł wysiadło. No nie wierzę, widzowie. Mogłem nie ruszać tego i mielibyśmy AWP Meduzę, a tak to nie mamy nic. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.